7 elementów, które możesz wykorzystać, by Twoje szkolenie, prezentacja czy przekaz były skuteczniejsze oraz jak i kiedy ich używać. Może kiedyś prowadziłeś szkolenie, stałeś przed grupą ludzi i zastanawiałeś się, jak do nich dotrzeć. Widziałeś, że Twoje skojarzenia, Twoje rozumienie tematu nie do końca pasuje słuchającym. Nie nadajecie na tych samych falach. A gdyby dało się Twój przekaz uporządkować, żeby skojarzenia słuchaczy wiodły we właściwym kierunku? Gdyby udało się tak skonstruować metody prezentacji, by zmaksymalizować jej efekt? Z odpowiedzią przychodzi nam właśnie teoria stożka Doyle'a, która jest uchwyceniem idei rozróżniających różne sposoby dotarcia do ucznia, czy szerzej odbiorcy. Jej prehistorię można odnaleźć w znanym powiedzeniu Konfucjusza: powiedz mi, a zapomnę, pokaż mi, a zapamiętam, pozwól mi zrobić, a zrozumiem. Według idei Doyle'a zapamiętujemy 10% tego, co czytamy, czyli na przykład z lektury przepisu lub książki, 20% tego, co słyszymy, czyli na przykład z audiobooka lub na wykładzie, 30% tego, co widzimy, czyli oglądając film, 70% tego, co sami mówimy, czyli gdy na przykład prowadzimy wykład, i 90% tego, co robimy, czyli gdy na przykład naprawiamy samochód. I jeśli przygotujesz materiał ściśle według zasad powyższych teorii, prawdopodobnie odniesiesz porażkę. Twoje szkolenie nie dotrze do ludzi, wyjdą z niego niezadowoleni lub staną się tacy, kiedy zorientują się, że właściwie nic się nie nauczyli. Wbrew zapowiedziom nie posiedli ani nowej wiedzy, ani nowych umiejętności, a najwyżej miło spędzili czas. Dziś chciałem przedstawić krytykę wielkiej idei, którą opracowałem na podstawie ciekawego artykułu Dominika Frajberga, link do którego znajdziesz poniżej. Wyjaśnię teraz, o co chodzi, a potem pokażę Ci obiecane 7 sposobów. Sytuacja ze stożkiem Doyle'a przypomina bardzo stary kawał o Radiu Erewań, które prostowało informację, jakoby w Moskwie na Placu Czerwonym rozdawali samochody. Otóż nie w Moskwie, a w Czeremchowie, nie samochody, a rowery, nie na Placu Czerwonym, a pod remizą i nie rozdawali, a kradli. Profesor Doyle rzeczywiście jest autorem rysunku stożka, lecz sam twierdził, że nie jest to żadna ilustracja teorii, lecz rysunek mający pobudzić dyskusję na temat stopnia abstrakcyjności materiału w zależności od sposobu jego prezentacji.
Ponadto Doyle nigdy nie badał tego, po prostu subiektywnie poukładał te elementy, umieszczając je graficznie na słynnym już stożku. Natomiast procenty pojawiły się troszkę później, dopisane przez pewnego pułkownika armii USA, który prowadził szkolenia dla pracowników branży paliwowej. Równie arbitralnie przyjęte i bez poparcia żadnych badań. Widzisz też, że nie ma związku między poziomem abstrakcji a stopniem przyswojenia. Wymienione przez Doyle'a elementy są bardzo cennym wkładem w rozróżnianie stylów czy środków prezentacji. Jeśli materiał może być przedstawiony na wiele wymienionych sposobów i bardziej zaangażować odbiorców, to powinniśmy skorzystać z jak największej ich liczby. Podobnie, jeśli możemy używać podczas prezentacji czy nauki więcej zmysłów, to bądźmy kreatywni i rozszerzmy spektrum doświadczeń. Dlatego mogę pozytywny przekaz stojący za ideą stożka Doyle'a podsumować. Zaplanuj przekaz w taki sposób, by dotrzeć do odbiorcy na jak największej ilości poziomów. Dyskutuj, pokaż obrazy i fotografie, książki, daj czas na pracę własną z materiałem, prowadź notatki, wejdź w interakcję i pobudź do interakcji z tematem. Znów niestety okazuje się, że nie ma drogi na skróty. Nie można zastąpić lektury warsztatami, pracy w grupach rysunkiem czy pisaniem. Ale użycie tych mediów w rozsądny sposób może po pierwsze przekazać informacje, a po drugie ułatwić odbiorcy zapamiętanie, przyswojenie wiedzy czy podjęcie decyzji. Bo wyobraź sobie, co mają uczniowie przedyskutować, jeśli wcześniej nie przeczytali lektury. Jak mają się przygotować, jeśli wcześniej nie wynotowali sobie kluczowych kwestii, problemów, nie przygotowali cytatów? I czy rzeczywiście liczysz na to, że spontaniczna, nieprzygotowana i nieprowadzona dyskusja nie zmieni się radośnie w rozmowę o jakimś nieistotnym z punktu widzenia idei szczególe? Jednak wykorzystanie tych wszystkich elementów, to znaczy czytania, notowania, słuchania, mówienia, a nawet konstruowania modeli przestrzennych, może pomóc im zapamiętać, przyswoić, przeanalizować czy spojrzeć na problem z kilku punktów widzenia. Czasami dostrzeżenie złożoności problemu jest równie istotne jak poznanie jego głównego zarysu. W jaki więc sposób używać poszczególnych elementów? Po pierwsze, lektura i przygotowanie wstępnych notatek. Da Ci to możliwość zarysowania tematu. Raczej na tym etapie unikaj tekstów źródłowych, chyba że starannie wyselekcjonowanych fragmentów, bo zniechęcisz słuchaczy lub po prostu ich nie przeczytają. Po drugie, jeśli masz materiał, który wymaga wyobrażenia sobie procesu czy wzajemnych zależności, to graficzne przedstawienie, czyli makieta, zdjęcie, model trójwymiarowy, rysunek poglądowy czy film, taki jak ta animacja, będzie na miejscu. Jeśli chcesz, by odbiorcy nauczyli się skomplikowanej struktury, to dobrze będzie, jeśli popracują rękami, konstruując model, czy manipulując częściami albo ich modelami.
4. Jeśli chcesz im uzmysłowić złożoność problemu, którego centrum zarysowujesz, to dobrym narzędziem będzie film czy inne ruchome obrazki, gdyż możesz wówczas dowolnie prowadzić uwagę odbiorcy, pokazując szczegół, przechodząc do ogółu lub pokazując koneksję między częściami, co również dotyczy moich animacji. Podobnie, jeśli chcesz podkreślić wieloaspektowość zagadnienia, to praca w grupach, a następnie dyskusja wspólna pomogą osiągnąć ten efekt. W tym wypadku pamiętaj, żeby dobrze przygotować bazę, szkielet, na którym mogą oprzeć się moderatorzy, a następnie prowadzący dyskusję. Prowadzenie i moderowanie dyskusji to złożony i trudny temat, ale wart przygotowania. 6. Jeśli zależy Ci na zapamiętaniu materiału, który niekoniecznie jest ze sobą powiązany, na przykład tak jak słówka w jakimś języku, to dobrym pomysłem będzie wplecenie ich w opowieść. Opowieść nie musi być od razu czy w całości przez Ciebie tworzona. Nawet byłoby to niewskazane. Ważne, żeby mózgi lubiące smaczne historie zadziałały jako nasi sprzymierzeńcy, a nie zasnęły. Ostatni, siódmy, grywalizacja. Jej elementy na ćwiczeniach zawsze podnoszą energię, polepszają zapamiętywanie. Jeśli uda Ci się wkomponować w proces edukacji elementy współzawodnictwa w ciekawy sposób, to wpłynie to na plus, na efekty. Mam nadzieję, że spodobała Ci się pozytywna esencja nieco mitycznej idei. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, to zrób to. Daj łapkę w górę i uderz w dzwonek. Jaki dzwonek? Ten na dole po prawej. Niedługo następna animacja. Do usłyszenia.